Witamy w kolejnym odcinku programu Studio Solskiego jeden. Dziś naszymi gośćmi będziemy omawiać spotkanie najbliższe z Zagłębiem Lubin, mecz z Wartą Poznań oraz to, co się działo, dzieje cały czas pomiędzy tymi dwoma spotkaniami. Z nami jest Waldemar Mazgaj, szef działu sportowego Nowin. Po krótkiej przerwie znów w Studiu Solskiego jeden. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Kuba Popielarz, były zawodnik Stali Mielec i Lechii Gdańsk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Bartek Masłoń, były zawodnik Stali Mielec, obecnie trener w niemieckim S G Wattenscheid.
Dzień dobry.
Bartek, czy ty pierwszy zaczniesz od e, chyba tego tematu, który zelektryzował całą piłkarską Polskę w poniedziałek. Trener Leszek Ojrzyński przestał pełnić obowiązki pierwszego trenera P G E F K S Stal Mielec. Ty byłeś zaskoczony, czy wręcz przeciwnie?
No właśnie chciałem powiedzieć, nie tylko całą Polskę, tylko też chłopaka w Niemczech. Jak widziałem na Facebooku, że właśnie, że zwolnili trenera Ojrzyńskiego, byłem bardzo zdziwiony, muszę powiedzieć, bo ostatnie wyniki, czy, czy ładnie grali, czy nie, ale ostatnie wyniki były nawet w miarę okej. Było zwycięstwo, teraz ten remis, jedna porażka Wisłą Kraków, gdzie też można było może więcej zyskać i chyba jeden, jeden, jeden mecz, który, który się nie odbył, prawda? Ja nie wiem, jest tak, mi się wydaje, że to jest bardzo trudny moment, żeby zmienić teraz trenera. Ja wiem, co może klub ma na myśli, może teraz będzie nowy impuls, ale mi się wydaje, że w tych ostatnich kolejkach będzie właśnie tego, tego trenera Ojrzyńskiego brakowało. I według mnie to jest, nie wiem, ja bym tak tego nie zrobił.
To może Waldek Mazgaj, żeby przedzielić te dwa analityczne głosy byłych zawodników.
Ja też byłem zaskoczony i to bardzo, aczkolwiek jakiś tam sygnał z dobrze poinformowanych źródeł dostałem z pół godziny przed tym, jak, jak ogłosiliście tą decyzję. No, na tyle ją zlekceważyłem, że nawet nie poszedłem do komputera, tylko zajmowałem się dalej pracami w ogrodzie, bo w poniedziałek, jak pamiętacie, była piękna pogoda, więc uznałem, że to, że to żart. Aczkolwiek po, po dłuższej analizie uważam, że jeśli kiedyś trzeba było to zrobić przed końcem sezonu, to był to ostatni moment i ja, ja będę po części bronił działaczy Stali Mielec, bo, bo to jest ich prawo zatrudnić trenera i zwolnić, kiedy mają na to ochotę, a na koniec sezonu te działacze będą rozliczani przez Radę Nadzorczą, przez sponsorów i pewnie przez kibiców też.
Kuba?
A ja powiem, że ufam y, władzom klubu i osobom, które zarządzają, bo tak naprawdę to one są przecież najbliżej zespołu i doskonale wiedzą, jaka mogła być sytuacja wewnątrz drużyny i to właśnie ci ludzie mogli wychwycić jakieś niepokojące sygnały w pierwszej, w pierwszej kolejności. Tutaj czarę goryczy na pewno przelał ten mecz z Wartą, bo no, Stal wyglądała, można powiedzieć, słabo. Był to mecz no, niezwykle ważny, który, który miał duży wpływ dla, dla pewnego układu w tabeli. No i też każdy kibic czy działacz na pewno oczekiwał znacznie większego zaangażowania i takiej determinacji, a tego niestety nie było widać. I władze podjęły taką decyzję, a nie inną, za którą na pewno biorą odpowiedzialność, i, ale z drugiej strony też za trenerem na pewno stoją jakieś argumenty, bo podejrzewam, że ta decyzja w jakiś sposób musiała być przemyślana. I tutaj powiem tak od siebie, że jeśli trener Gąsior wykaże się doświadczeniem, a tego przecież mu, mu nie brakuje, prawda? Wprowadzi do szatni troszkę takiego spokoju i takiej merytoryki, znajdzie wspólny język z zespołem, to jestem nastawiony bardzo pozytywnie. I też jakby to, co jest istotne na tej ostatniej prostej, to też uważam, że zawodnicy, przede wszystkim tutaj musimy patrzeć na zawodników. Każdy z zawodników musi być świadomy, że w tym momencie dla klubu jest bardzo potrzebny i tak naprawdę rola trenera schodzi jakby na troszkę dalszy plan, moim zdaniem. To zawodnicy walczą o to, żeby Stal została utrzymana w Ekstraklasie. Zawodnicy grają też dla swoich kolejnych kontraktów, tak? Bo przecież są sondowani, Ekstraklasę się ogląda, to są jakby dla nich możliwości na przyszłość. I jakby no tutaj to zawodnicy muszą pamiętać o tym, że muszą zostawić dużo zdrowia na, na boisku.
Widziałem, że Bartek się zgłosił. Tak.
Tak, zgadzam się. Ja nie chcę, żeby mnie nikt źle nie zrozumiał. Ja nie chcę w tym momencie coś mówić złego o, o klubie, tylko według mnie w takim momencie, gdzie, gdzie się jeszcze, jeszcze ma siedem kolejek do końca sezonu, Stal Mielec cały czas robi jakiś bałagan sobie, tak się mówi w Niemczech, ja nie wiem, czy to dobrze się wysłowię, tylko przychodzi, odchodzi na przykład asystent trenera Skiba odchodzi, ten przychodzi, ten znowu odchodzi, tego zwalniają, ten...
Jeśli mogę tylko wtrącić, żeby wyjaśnić jedną, jedną rzecz, bo to też się przebija i chyba y, może raz na zawsze to ustalmy. Y, odejście Damiana Skiby i Daniela Wojtasza to był od początku do końca autorski pomysł trenera Ojrzyńskiego. Nikt z władz klubu jakby nie ingerował w tą, w tą decyzję.
Nie, nie, nie o to chodzi, bo oczywiście zgadzam się, tylko chodzi o to, że to jest, to jest, to jest wspólne wszystko, jest, prawda? I zawsze coś się dzieje. W tym momencie, gdzie jest, się w sumie sezon kończy, bo powinien być w, w klubie czy w drużynie spokój, jak najbardziej spokój. O to mi tylko chodzi. I, i za dużo jest szumu według, według mnie. Tego, tego się martwię. Ja życzę trenerowi Gąsiorowi jak najbardziej, jak najbardziej, żeby zyskali te punkty. I oczywiście jest możliwość, że nagle e, przyjdzie jakiś impuls i nagle wygrywają te mecze. Jak najbardziej. Ja bym się, ja bym tańczył w domu. Tylko ja nie wiem, czy to jest ten właśnie odpowiedni moment. Tego się bardzo martwię z tego powodu. Ja nie wiem.
Nie ma w sumie takiego tego recepta na, na, na zmianę trenera, czy będzie dobrze. Zobaczymy, czy będzie dobrze. Tylko ja mam bardzo złe uczucie, tak powiem.
Ja chciałem, Bartku, przy tobie zostać, bo jedną z takich rzeczy, które powiedzmy podnosiło to środowisko dziennikarskie, to jest to, że trenera Ojrzyńskiego zastępuje trener Włodzimierz Gąsior, trener siedemdziesięciodwuletni trener, dwa lata poza ławką trenerską. No, zaczęły się jakby takie jakieś, może nie próby deprecjonowania, ale jednak stwierdzenia, że może to jest jednak za stary trener, tak, jest podnoszona ta statystyka, że to jest najstarszy trener w dwudziestym pierwszym wieku w Ekstraklasie, tylko ja chciałem zapytać ciebie właśnie, bo dwa, trzy lata temu Bayern Monachium przy którejś zmianie, wiadomo, że inna jakby, inna, jakby inna półka, ale tak, ale Bayern Monachium jeszcze starszego Juppa Heynckesa od Włodzimierza Gąsiora zatrudnił i czy wtedy, powiedz mi, czy nie wiem, czy była taka dyskusja, że on jest za stary?
Tak. Powiem szczerze, że była taka dyskusja i właśnie to chciałem właśnie powiedzieć w tym momencie. Fajnie, że powiedziałeś, tak samo myślimy jednak. W sumie w piłce nie ma wieku. To jest do, do, do taki facet, który dużo widział w piłce. Może to być dobry impuls dla młodych piłkarzy, żeby mieli troszkę spokoju. I ja tak powiem, rozmawiałem z chłopakami też z, z, z Stali Mielec. Powiem tak, w tym momencie nawet nie trzeba trenera. Teraz trzeba mieć ekipę, która wyjdzie na boisko i da w siebie, siebie wszystko. Tak powiem. Czy jest trener, który ma siedemdziesiąt dwa lata, czy ma sto lat, czy piętnaście lat, to jest teraz nieważne. Muszą teraz wyjść i robić swoje. Ale ja myślę, że no może być nawet dobra sprawa, że siedemdziesiąt dwa lata, no i co z tego? No, dużo widział e, trener, dużo widział, e, ma oczywiście swój wiek, ale ja myślę, to jest tak, to może, może, może dać oczywiście takiego spokoju, może będzie miał fajne rozmowy e, z chłopakami, psychologicznie może dojść do tego, bo teraz nie będzie nic zmieniał, żadnej taktyki, oczywiście, tylko chodzi teraz o rozmowy. Może mu wyjdzie na dobre.
Może się... Wiem, że Kuba się zgłasza, ale Waldek przez chwilę nie miał głosu, więc może oddam Waldkowi. Waldi, ty się zajmowałeś trochę Siarką Tarnobrzeg, kiedy trener Gąsior był trenerem Siarki, czy coś się pomyliłem?
Troszkę się zajmowałem, ale ja, trener, ja, ja w zasadzie w zawodzie jestem od dwudziestu czterech lat. Ja pamiętam trenera Gąsiora, jak kilka razy przychodził do Stali Mielec i, i kilka razy ratował ją z opresji, łącznie z tym słynnym awansem do drugiej ligi, gdzie tak ciężko było Stali wydobyć się z tych czeluści trzecioligowych. Pamiętacie wszyscy ten mecz na tym boisku zwanym chyba dwójką czy trójką, gdzie z izolatorem Boguchwała y, piłkarze Stali grali heroiczny bój, po którym walczyli awans.
Trójką.
Był ta, chwilę wcześniej był taki mecz w Kolbuszowej, gdzie piłkarze Stali wygrali trzy do zera i, i, i też, też awansowali wtedy do, do ówczesnej trzeciej ligi, która była de facto czwartą. Było tych awansów trochę w tej Stali, było trochę takich trudnych momentów, a, a za każdym razem, kiedy trener Gąsior przychodził, to ja nie pamiętam, że miał słabszy okres jako trener. I, i ja bym mu zaufał i strasznie kibicuję panu Włodkowi. I mam nadzieję, że utrze nosa tym, którzy przekreślali go ze względu na liczbę, bo wiek to tylko liczba, prawda?
Tak.
Kuba, teraz oddaję ci głos.
Tak, ja bym też się chciał do tego wieku odnieść. W środowisku tutaj piłkarskim, w którym ciągle mam sporo kontaktów, bo w sumie mam dopiero trzydzieści jeden lat, więc równie dobrze mógłbym jeszcze w piłkę grać. Mam powiedzmy w tych zespołach na, na Podkarpaciu czy poza Podkarpaciem kolegów. Powiem Wam taką częstą opinię, którą jakby słyszę od, od zawodników ciągle grających na poziomie y, ekstraklasy, pierwszej ligi, drugiej ligi, trzeciej ligi. Sugerują coś takiego, że im młodszy trener, tym więcej kombinacji. Była taka sytuacja w jednym drugoligowym klubie, gdzie trenerzy, sztab trenerski dawał takie zadania zawodnikom, którym ci zawodnicy po prostu nie potrafili w ogóle sprostać i pojawiały się wręcz takie rozmowy wewnątrz szatni: trenerze, my tego nie rozumiemy, my tego na boisko nie przełożymy. A trener się upierał. Nie, wy to zrobicie. I potem się okazywało, że ten zespół w ogóle nie funkcjonował i uważam, że trener Gąsior poprzez swoje takie doświadczenie i taką prostotę, bo zapewne się oprze na prostocie. To nie będą treningi wielce taktyczne z jakimiś wielkimi założeniami, tylko to będzie prostota, żeby ci zawodnicy się mogli skupić na tym, co jest kluczowe, czyli na dobrym przygotowaniu do meczu. I jakby uważam, że ten spokój i mniej kombinacji może zawodnikom na tym etapie pomóc.
To może teraz zajmijmy się meczem ostatnim w kadencji trenera Leszka Ojrzyńskiego. Może, może krótko, bo też to już jest historia. zero zero na Warcie Poznań. Jakby tak czytając komentarze po tym spotkaniu, wielu kibiców było niezadowolonych. Ja inaczej odbierałem ten, ten remis. Uważam, że Warta Poznań ostatnio była w tym tak zwanym sztosie. To, co drużyna Warty zrobiła na Górniku Zabrze, Zabrze, to naprawdę czapki z głów, wygrała w fantastycznym stylu. My tam zremisowaliśmy po naprawdę ciężkim meczu, gdzie, gdzie w końcówce już ta Warta nas przycisnęła, zawodnicy naprawdę momentami heroicznie się bronili i, i ten punkt wyrwali. Mimo wszystko dla Was to jest punkt na Warcie Poznań zdobyty, czy jednak dwa punkty stracone? Bartek Masłoń.
Zdobyty, jak najbardziej. Tak jak właśnie mówiłem że ostatnio, jak mieliśmy ostatnią rozmowę, że teraz każdy punkt się liczy. Na wyjeździe z Wartą Poznań, którzy byli na fali. Mi się wydaje, oczywiście zawsze w piłce jest więcej możliwości, ale nie zapomnij ten mecz z Krakowem na przykład. Prowadziliśmy jeden zero, wszystko było ok, trzy punkty już mieliśmy w głowie, nagle pyk, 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 dobranoc i trzy i zero punkty. Teraz trzeba zbierać, prawda? I mi się wydaje, że z taką drużyną jak z Wartą Poznań, nawet może było więcej możliwe, ten punkt jest jeden punkt do przodu.
Jasne. Kuba?
No to jeśli tak byśmy przeanalizowali to spotkanie, to Stal na pewno wyglądało słabo pod kątem biegowym i tutaj było widać brak y, sił przede wszystkim w drugiej połowie. No nie chciałbym tutaj y, powiedzieć, że zawodnikom brakowało ambicji, bo tego bym sobie nie wyobraził, tak? Nie potrafię sobie tego wyobrazić, więc ten aspekt taki motoryczny. Na jednej z konferencji prasowych trener Ojrzyński powiedział, że tak przygotował zespół, że Stal Mielec będzie jakby dobrze wyglądała pod kątem tym motorycznym w tych ostatnich kolejkach i mam nadzieję, że tak naprawdę jest, a to, co się stało na, na Warcie Poznań, to było tak, takim wypadkiem przy pracy. Ale mówię, nie chciałbym się skupiać na negatywnych tematach, tylko bardziej na tych pozytywnych. I tak, na pewno y, kolejny mecz, w którym Stal nie straciła gola, to jest, to jest ważne. Przede wszystkim głównie dzięki postawie Strączka, który naprawdę się rozwija, on dynamicznie do przodu idzie, łapie pewność siebie, jego interwencje są coraz lepsze, coraz lepiej gra nogami, bo też powiem tak, na przestrzeni tej rundy wiele miał takich kurczę zagrań nogami, gdzie naprawdę no to gdzieś tam było, y, wpływało na jego gorszą, gorszą ocenę. Motorem napędowym w ataku był Andreja Prokić. Gdybyście sobie zobaczyli, przeanalizowali tę akcję w przodzie, tak naprawdę on dzięki swojej dynamice, szybkości, on stwarzał gdzieś tam przewagę i to naprawdę było bardzo pozytywne. No i też na pewno fajny, fajny temat to to, że Maciek Domański oddał kilka strzałów, tak? No nie było tych sytuacji za dużo, ale jednak Maciek jest tam widoczny, on, on gdzieś tam szuka sobie tych pozycji. Te strzały co prawda były, no tam raz niecelny, raz y, bramkarz wybronił, ale, ale to są jakieś takie pozytywne aspekty z tego spotkania.
Przed nami mecz z Zagłębiem Lubin. Tak naprawdę nie będę mówił, że to jest mecz o sześć punktów, ale mecz bardzo ważny ze wszechmiar, bo nie tylko tak naprawdę punkty w tabeli, ale też właśnie to jakby, jeśli chodzi o atmosferę na pewno w zespole, takie zwycięstwo dałoby bardzo dużo. Waldek, twoje przewidywanie, jeśli chodzi o ten mecz?
Czy ja myślę, że to jest dla Stali taki mecz, jaki w tej rundzie grała już z Podbeskidziem Bielsko-Biała, że musi go po prostu wygrać za wszelką cenę. Po pierwsze, żeby poprawić atmosferę w szatni, żeby poprawić atmosferę wokół klubu, która jest słaba, mówmy wprost. Po trzecie, przede wszystkim, żeby spróbować wyprzedzić Podbeskidzie, bo wcale nie jest powiedziane, że, że Podbeskidzie w tej kolejce nie straci punktów. No i po, przede wszystkim, żeby wróciło w głowach wiara.
Czy już przegrało? Nie ukrywajmy tego, Podbeskidzie przegrało z Pogonią dwa zero, także, także możemy tego nie ukrywać.
No okej, <laughs> więc ten, więc, więc przede wszystkim właśnie po, po, dla tabeli, a, po, a, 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 a co najważniejsze, no te punkty trzeba gromadzić, żeby, żeby się utrzymać, bo, bo tutaj wprawdzie wpada, spada jeden zespół, ale, ale tych, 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 tych meczów do, do rozegrania jest coraz mniej i, i każda strata punktów to jest, to jest krok ku pierwszej lidze, a każde zwycięstwo to jest krok, każdy punkt nawet, tak jak Bartek mówiłeś, to jest krok do utrzymania, bo wyobraźmy sobie, że gdyby Stal w, tym, w tej rundzie tylko te mecze, w których na, wyjazd, na wyjeździe prowadziła i przegrała, żeby chociaż remis wyciągnęła, to miałaby przynajmniej trzy punkty więcej, tak? I, i przypuszczam, że Leszek Ojrzyński do dzisiaj byłby w klubie i do dzisiaj byłby, yy, mógłby chodzić z podniesioną głową i opowiadać, ile to on meczów bez porażki yy, ze Stalą przeprowadził w ciągu tych piętnastu spotkań.
Jeszcze wracając do tego wszystkiego, ja myślę, że, bo nie, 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 nie mówiłem nic o meczu z Wartą, a, a jedna rzecz, która, na którą zwróciłem uwagę. Myślę, że o, że o zwolnieniu Leszka Ojrzyńskiego zdecydowała słaba kondycja zawodników w ostatnich minutach. Tak jak Kuba mówiłeś, tam mając prawie trzy tygodnie przerwy, bo była przerwa reprezentacyjna, a Stal jeszcze nie grała, bo, bo miała mecz odwołany z Rakowem, ci zawodnicy powinni być świeżsi na boisku, tak? Oni powinni przez dziewięćdziesiąt minut wyglądać kondycyjnie lepiej od Warty Poznań, która miała mecz, przed, miała mecz w międzyczasie, a tego nie było widać, prawda?
Poniedziałek.
I, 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 i mało tego, w ostatnich dwudziestu minutach to, to Warta, to Warta tak naprawdę miała zdecydowaną przewagę, a gdyby w ostatniej minucie Rafał Strączek nie sparował strzału na poprzeczkę, to, to z tego co wiem, to prezes Klimek już w sobotę ogłosiłby zmianę trenera. Więc, więc mecz z Zagłębiem jest de facto spina klamrą pracę Leszka Ojrzyńskiego, bo War... mecz z Wartą, przepraszam, spina klamrą, bo zaczynał po meczu z Wartą, kończył po meczu z Wartą, a myślę, że mecz z Zagłębiem będzie zaczynał nową, nową epokę Stali Mielec w tym sezonie, bo weźmy pod uwagę, że siedem meczów ma, ma Stal, inni, żaden zespół oprócz Rakowa i Stali nie ma tylu meczów do rozegrania jeszcze, więc dwadzieścia jeden punktów, no, ja w dwadzieścia jeden nie wierzę, ale tak dziesięć dwanaście myślę, że da utrzymanie.
Bartek, jesteś podobnym optymistą, jeśli chodzi o tą zdobycz punktową?
Co Waldek powie, zgadzam się z nim. Ja powiem tak, gdyby, chodzi teraz o mecz następny, prawda? Powiem tak, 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 chodzi, powiem tak, gdyby trener Ojrzyński teraz był jeszcze trenerem, to bym powiedział, punkt wystarczy, bo chodzi o ten właśnie ten, ten bardzo ważny punkt.
O mecz z Zagłębiem, tak. Mówimy o meczu z Zagłębiem.
Ale że zrobiliśmy teraz ten krok, że zwolniliśmy trenera i teraz jest trener Gosior, musi być, musi być, muszą być trzy punkty, bo żeby był efekt, bo jeżeli nie, nie, nie wygrają tego meczu, to po co się będzie się później gadało, po co się zmieniło trenera, prawda? Teraz musi być ten impuls, żeby właśnie, żeby wygrali ten mecz. O tym, tego się właśnie boję. Teraz, teraz jest taka inna presja, prawda? Gdyby był trener Ojrzyński, to byśmy powiedzieli, ok, remis znowu wystarczy, punkcik do przodu, no i krok za krokiem, prawda? A teraz jest nowy trener, teraz każdy chce widzieć, o, to było, czy to jest dobra decyzja. Dlatego mówię, będzie ciężko. Mam nadzieję, że wygramy, że będą te trzy punkty, ale zobaczymy.
Kuba, ty jesteś już po analizie, którą opublikowaliśmy na naszej stronie stal mielec kropka com. Analizie Zagłębia Lubin. Powiedz nam, gdzie możemy szukać swoich szans, jeśli chodzi o to spotkanie. Gdzie ty zauważyłeś takie momenty w grze Zagłębia, które mogą nam się przydać w niedzielę?
Właśnie chciałem powiedzieć, że chciałbym odejść od tych tematów punktowych, o których mówił Waldek z Bartkiem. Jestem po rozmowie telefonicznej z trenerem Gąsiorem i wiem, że nastąpią niewielkie zmiany, jeśli chodzi o grę Stali Mielec. Nie tyle, co, nie tyle personalne, co w, jakby w pewnych zadaniach indywidualnych i grupowych, o których oczywiście tutaj nie będę teraz e, mówił. E, jeśli chodzi o przeciwnika Zagłębie, to przede wszystkim mocny środek pola, gdzie gra były zawodnik Stali Mielec, tak, Kuba Żubrowski i Starzyński, którzy naprawdę mają wielki wpływ na, na grę zespołu, którzy w odpowiedni sposób dyktują tempo gry, którzy wiedzą, kiedy należy zwolnić, kiedy przyspieszyć. Przede wszystkim Starzyński jedenaście punktów w punktacji kanadyjskiej to naprawdę robi, robi wrażenie. I tutaj kolejnym takim najgroźniejszym punktem to jest ich najlepszy strzelec Szysz. Na pewno jeśli chodzi o Zagłębie i ich atuty, to tutaj bym wymienił podania prostopadłe ze środka pola, grę kombinacyjną w okolicy pola karnego przeciwnika, bo naprawdę fajnie to robią i po takich zagraniach, po takiej krótkiej klepce gdzieś tam w okolicy pola karnego dochodzą do sytuacji strzeleckich. I głównie bym zwrócił uwagę na przejście z obrony do ataku. Zagłębie jak odbiera piłkę i tę piłkę gdzieś w, w krótkim odstępie czasu dostaje Starzyński, to on natychmiastowo uruchamia Szysza, który wbiega w wolne przestrzenie i te, te podania właśnie w tych sytuacjach zawsze kończą się yy, gdzieś tam no, groźnymi sytuacjami. Yy, jeśli chodzi o Stal w tym meczu, tak, z Zagłębiem, to uważam, że tak jakby spinając klamrą całą rundę, to głównie takie trzy rzeczy. Stal musi się więcej przy piłce utrzymywać, to jest podstawa. Musi stwarzać większą przewagę liczebną w fazie atakowania, żeby mieć więcej możliwości i nawet po zagraniach niecelnych, żeby było większy, żeby była większa możliwość na zebranie drugiej piłki. I to, co się też rzuca w oczy, to luki pomiędzy linią obrony a linią ataku. Tutaj te luki pomiędzy tymi formacjami są cały czas za duże, uważam. I kiedy atakujemy, to <clears throat> tutaj właśnie linia obrony powinna znacznie skracać ten dystans, żeby właśnie nie było tych, tych luk. No i jak, Kuba, twoje jeszcze pytanie, prawda, gdzie możemy wykorzystać jakby tutaj te mankamenty w grze Zagłębia, no to na pewno stałe fragmenty gry, dośrodkowania, te boczne, boczne sektory boiska. Też słabo Zagłębie reaguje właśnie na sytuację, kiedy przeciwnik się cierpliwie przy piłce utrzymuje w okolicy ich pola karnego, ale żeby to zrealizować, to tak jak powiedziałem wcześniej, stalowcy muszą troszkę wyżej podchodzić większą ilością zawodników.
I ostatnia ciekawa rzecz, analizując ich ostatnie mecze, zauważyłem, że w momencie, kiedy przeciwnik puka od boku, powiedzmy tam gdzieś linia boczna, linia końcowa, to formacja defensywna, linia obrony bardzo mocno cofa się w okolice piątego metra, a często za tym nie wraca formacja pomocy. I ten, ta, ten, jakby ta przestrzeń pomiędzy siódmym a szesnastym metrem Zagłębia w ich fazie obrony z reguły bardzo często jest wolna. I tutaj nasi skrzydłowi powinni to wziąć pod uwagę, żeby właśnie w te sektory kierować podania, co, co może przynieść pozytywny efekt.
Bardzo dziękuję za taką dogłębną analizę. Będziemy chyba powoli kończyć, także, a może jeszcze nie, właśnie jedną rzecz, jedna rzecz mi przyszła do głowy, że dzisiaj nie ma z nami Tomka Lejki, nie ma naszego kącika historycznego, dlatego, dlatego ja odrobiłem lekcję, muszę wam powiedzieć, i ten bilans z Zagłębiem Lubin nie jest, nie jest korzystny.
Też pomyślałem o tym.
Wygraliśmy tylko dwa razy z nimi w latach dziewięćdziesiątych, ale jedno z tych zwycięstw odniósł Włodzimierz Gąsior w sezonie, w którym Zagłębie Lubin zdobyło Mistrzostwo Polski. To był sezon dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt jeden. A drugie zwycięstwo za Franciszka Smudy trzy lata później. Także e, ci doświadczeni trenerzy, można powiedzieć, e, dawali radę. Wtedy jeszcze niedoświadczeni, ale, ale, ale dziś już doświadczeni trenerzy, także e, w tym też e, patrzmy z optymizmem właśnie w przyszłość. E, dzięki tej historii. E, jak zwykle typujemy wynik, zaczniemy od Waldka, bo Waldek się chwilę nie odzywał.
jeden zero dla Stali Mielec.
No i też mi tak, taki wynik pasuje. Bartek Masłoń?
No, ale powiem ci jeszcze, tak też myślałem. Mam nadzieję oczywiście, że zwycięstwo. I powiem tak śmiało, bo miałem rację też z Wartą, że będzie remis. Powiem teraz tak, jeden zero. Waldek, masz rację, tak będzie.
Bartek kiedyś był na stażu, tak, przy zmianie trenera chyba z Janusza Białka na Zbigniewa Smułka i wtedy wygraliśmy bardzo taki ważny mecz ze Zniczem Pruszków, także oby też taki historyczny może tutaj akcent. Kuba Popielarz.
Żeby nie było nudno, ja obstawiam jeden do zera dla Stali Mielec.
No i bardzo dobrze. W takim razie dziękuję Wam panowie bardzo za bardzo ciekawą dyskusję. Omówiliśmy chyba wszystkie tematy najważniejsze dla kibiców przed tym meczem z Zagłębiem. Byli z nami Waldemar Mazgaj, szef działu sportowego Gazety Codziennej Nowiny.
Dziękuję za spotkanie.
Kuba Popielarz, były zawodnik Stali Mielec i Lechii Gdańsk. Dziękuję.
Dziękuję.
I nasze posiłki z Niemiec, Bartek Masłoń, trener S G Wattenscheid, były zawodnik Stali Mielec.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i
Ja uważam, że skoro Bartek przynosi szczęście, to on powinien przyjechać na ten mecz. Jeszcze zdąży.
jeszcze zdążę.
<laughs>
Bardzo mocno kibicujemy, trzymamy kciuki. Mamy, mamy nadzieję, że następne Studio Solskiego będziemy nagrywać bogaci o trzy punkty. Dziękuję.